Witajcie, za mną stoi dom zbudowany metodą modułową. Przyszło mi na myśl, że skorzystam z okazji, iż taki powstał obok mojego domu i opowiem Wam trochę o różnicach między tym sposobem budowania, a takim, jaki praktykujemy w firmie Top Bud. Też mam jeszcze jeden powód. Kiedyś ktoś mi mówił, wiem, że domy szkieletowe są budowane szybko, ale ktoś z jego znajomych miał wybudowany dom jeszcze inną metodą i jeszcze szybciej. I właśnie chodziło tej osobie o dom modułowy i czy różnice między jednym a drugim są aż tak istotne? O tym chciałbym właśnie porozmawiać na dzisiejszym filmie. Czym różnią się oba typy domów szkieletowych? W zasadzie patrząc z perspektywy technologii, różnice są albo niewielkie, albo żadne. Żadne zasadniczo z tego względu, że jeden i drugi dom ma konstrukcję drewnianą. Można tutaj zwrócić uwagę na pewne szczegóły, które mogą odróżniać dom, ale nie ze względu na to, że jego konstrukcja jest wznoszona na placu budowy czy montowana na płasko pod dachem, ale na to, że firmy mają swoją specyfikę budowy przegród. Stosują różne materiały w różnej kolejności z uwagi na przyjętą przez lata praktykę budowy. Jakie są zalety wznoszenia domu metodą modułową? Firmy oferujące taką usługę podkreślają fakt, że ściany, stropy i więźba montowane są w suchych warunkach, mniej więcej w stałej temperaturze, do tego na płasko, na specjalnych stołach, co ma zwiększać dokładność montażu. I rzeczywiście montowanie modułów w ten sposób dla wykonawców jest wygodne, ale nie oznacza to jednocześnie, że podczas wznoszenia domu szkieletowego w miejscu budowy nie można zrobić tego bardzo dokładnie. Zasadnicze znaczenie ma tutaj doświadczenie ekip. Wzniesienie konstrukcji domu szkieletowego wymaga ogromnego doświadczenia, dużej precyzji, wymaga po prostu wysokich kwalifikacji ciesielskich. W przypadku domów modułowych nie zaryzykuję wiele, twierdząc, że montażysta takich przegród nie musi być cieślą. Schemat jest często powtarzalny, więc pracownik, który nie boi się poziomicy, gwoździarki pneumatycznej i wkrętarki, poradzi sobie z tym dość szybko, kierując się dokładnymi wytycznymi z projektu dostarczonego przez biuro projektowe, które praktycznie zawsze posiada taka firma. Można więc powiedzieć, że powtarzalność projektów sprzyja dokładności takiego domu.
Nie wyklucza to natomiast tego, że równie dokładnie można wybudować dom szkieletowy od zera na działce budowlanej. Jeśli wykonuje go firma wyspecjalizowana w takich realizacjach, praca opiera się na wąsko wyspecjalizowanych i rotujących z budowy na budowę ekipach. I tak, jedni pracownicy budują tylko fundament, kolejni wznoszą szkielet w poszyciu z płyt O S B i wiatroizolacji, kolejni wykonują instalację wodno-kanalizacyjną, kolejni instalację elektryczną, następni wykonują termoizolację wewnętrzną ściany, następnie paroizolację i suchą zabudowę z płyt karton gips. No i później przychodzi jeszcze jedna ekipa, która zajmuje się tylko i wyłącznie szpachlowaniem. Ostatnia ekipa wykonuje termoizolację zewnętrzną i wykończenie fasady, czy to z tynku, czy to z drewna, czy z kamienia bądź cegły klinkierowej. Pracownicy, którzy robią to od lat i w bardzo wąskim zakresie specjalizacji, wykonują takie prace po prostu perfekcyjnie. I tu montaż na budowie czy montaż poziomy pod dachem tak naprawdę może nie mieć żadnego znaczenia. Wspomniałem Wam już wcześniej o powtarzalności projektów. Zdecydowanie sprzyja ona budowie metodą modułową. Jeżeli chodzi o wznoszenie domów metodą na placu budowy, w przypadku domów szkieletowych Top Bud mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć procent domów ze wszystkich około dziewięciuset, które wybudowaliśmy w ciągu trzydziestu jeden lat, to domy różne, wybudowane według projektów indywidualnych na życzenie klientów, tak zwanych projektów szytych na miarę potrzeb funkcjonalnych, estetycznych, ale też możliwości budżetowych klientów. W przypadku domów modułowych tutaj bardziej skłania się ten system ku temu, by wybierać z trzech, czterech różnych projektów. Oczywiście nie jest to regułą, można też projektować indywidualnie, jednak przygotowanie modułów wtedy trwa może nieco dłużej, ale dąży się w tym przypadku do ograniczenia liczby projektów, tak aby też móc zaoferować atrakcyjną cenę klientowi. Znam relację z wizyty w jednej z takich firm, która buduje technologią szkieletową z montażem modułów i tutaj osoba, która opowiadała mi o tym, a odbywało się to w Niemczech, zrelacjonowała spotkanie z klientami w taki sposób, że para małżeńska usiadła sobie na krzesłach, na projektorze zaprezentowano jej trzy czy cztery projekty domów oferowanych przez firmę, po czym podjęła decyzję o wyborze jednego z nich i na tym polegał cały etap projektowania. W cudzysłowie oczywiście. Nie odnoszę się do tego krytycznie, wręcz przeciwnie, uważam, że jest to rozsądne, korzystne finansowo, skraca czas inwestycji i możecie się oczywiście ze mną nie zgodzić, ale ja lubię, kiedy w krajobrazie istnieje porządek urbanistyczny, czyli mówiąc prościej, powtarzalność pewnych projektów w różnych rejonach miejscowości i na pewno metoda modułowa sprzyja takiemu porządkowi. Dom, który teraz widzicie w kadrze, różni się w szczegółach od typowego domu naszej firmy. Mówię o standardzie Top Bud. Posiada inną hydroizolację belki podwalinowej, w tym przypadku dwie warstwy folii. Ściany zewnętrzne wybudowane są z drewna o grubości dziewiętnastu centymetrów, w sekcjach co sześćdziesiąt centymetrów, bez ryglowania u dołu pośrodku ściany, co też widać na pierwszy rzut oka, połacie dachowe nie zostały pokryte dodatkową płytą O S B. Wiatroizolacja jest zamontowana bezpośrednio na krokwiach, a na nich łaty i kontrłaty, na które trafi blachodachówka. I czy jest to konstrukcja słaba? Nie, wręcz przeciwnie. Taki jest standard budowy domów szkieletowych. Wszystko co ponadto, na przykład wspomniana płyta O S B trzy na połaciach dachowych, czy rozstaw belek co czterdzieści centymetrów oraz ryglowanie u dołu i pośrodku ściany, to rozwiązania stosowane przez nas nadmiarowo, ale mające głęboki sens, chociażby ze względu na dobre samopoczucie naszych klientów. Dodam od razu, że choćby montaż belek ściennych co czterdzieści centymetrów wymusza na nas dodatkowy nakład pracy, ponieważ należy wełnę docinać do takich szerokości. W przypadku rozstawu co sześćdziesiąt w sekcję mieszczą się pełne arkusze bez docinania. W przypadku tego domu przegroda od wewnątrz wygląda w sposób następujący. Płyta karton gips, płyta O S B, paroizolacja, wełna drzewna dwadzieścia centymetrów, płyta karton gips, wiatroizolacja, wełna drzewna pięć centymetrów, struktura podtynkowa oraz tynk. Jak widzicie, różnica jest zasadnicza i ile firm, tyle rozwiązań. Na koniec refleksja. Wspaniałym doświadczeniem przede wszystkim dla sąsiadów, którzy nie są zaznajomieni z technologią szkieletową, było to, jak wznoszony był ten dom, ponieważ jeszcze trzy dni temu nie było tu nic, poza fundamentem oczywiście. Natomiast po trzech dniach stała już taka konstrukcja, jaką widzicie w kadrze, więc dom rósł w oczach, co naprawdę przyjemnie się obserwuje. I na pewno nie jeden z sąsiadów zadał sobie pytanie, po co budować tak długo, jak można to zrobić w trzy dni.
Oczywiście nie jest to do końca precyzyjne, ponieważ taka konstrukcja wymaga jeszcze wielu innych czynności, między innymi montażu w ścianach wełny drzewnej i pozostałych warstw wewnętrznych, rozprowadzenia instalacji, ale też wykonania wlewki posadzkowej. Mimo że dom na placu budowy wznosi się szybko, to czas realizacji jest podobny, bo standardowy czas oczekiwania na montaż ścian to trzy miesiące, a doprowadzenie domu do stanu deweloperskiego zamkniętego to kolejne dwa trzy miesiące, więc mamy tu do czynienia z okresem mniej więcej półrocznym. Jeśli porównamy to do naszej firmy, kiedy zaczynamy budować, wbijamy pierwszy szpadel, to ten czas jest taki sam. Uśredniając oczywiście, bo są różne projekty domów, większe, mniejsze, mniej lub bardziej skomplikowane.